Hejka, ja właśnie wstałam, będę szła się umyć i ogarnąć. Zrobimy razem chyba pielęgnację, tak mi się zdaje. Więc tak, kolejny dzień w Hiszpanii, trzeci, jeśli umiem liczyć. Umiem liczyć chyba. Nie wiem, jakaś dziwna jestem, mniejsza z tym. Dobra, lecimy się ogarniać. Hejka, zaczynamy robić pielęgnację. Wzięłam, umyłam głowę, ubrałam się, taki mam fit na dziś, takie długie spodnie oraz taki topik. Tylko taki w stonowanych kolorkach. I co? I lecimy, robimy pielęgnation. Trzeba wziąć jakieś kosmetyki. Jesteście trochę za nisko, nie mam do czego was położyć. Więc wezmę sobie użyję takiej mgiełki z... Wiecie jakiej. Nie będę wam tłumaczyła. Mamy tą mgiełkę. I tonik. Taki tonik. Trzeba go otworzyć. Boże, tak mi się nie chce dzisiaj. Że to po prostu hit. Jest tak gorąco, że to po prostu tragedia. A mam klimat 25 stopni ustawioną. Dobra, mam tonik nałożony. Teraz nałożę sobie serum z witaminką C. Kończy mi się, to serum się przydało kupić nowe. I lipa, bo nie mam hajsu aktualnie. Więc jak będę musiała ogarnąć pieniążki. Chyba że kupię sobie serum z Garniera tym razem. Z witaminką C, bo on też jest bardzo fajny. Sprawdzimy to. A właściwie założę ten SPF Soliki Holiki. Oraz szukam mojego kremu La Roche-Posay. O, tutaj jest krem La Roche-Posay. I nałożymy go sobie. Mam takie dziwne przemyślenia, że ja w Hiszpanii nie umiałabym żyć, po prostu ja bym nie umiała. To jest dla mnie po prostu tutaj ten klimat, to nie jest dla mnie, wszyscy ludzie tak powoli żyją, na wszystko mają czas, to jest po prostu dla mnie za dziwne. Ja jestem przyzwyczajona, że wszystko trzeba zrobić szybciutko, szybciutko, w restauracji nie siedzimy 2 godzin, tylko siedzimy najkrócej jak się można, nie kurde 2-5 godzin. A tutaj to w restauracjach potrafią mieć zjedzone jedzenie, oni jeszcze godzinę, dwie siedzą w niej, wiesz, o co chodzi. To nie do dopuszczenia, nie wiem, po prostu tak, ja po prostu nie umiem. To jest mi strasznie dziwne. A to jest słowa bardzo mi się podoba z drugiej strony, bo to jest coś innego. O, ja chyba nie użyłem tego SPF-u, tak chyba go zbytnio nie ma.
Tak, nie ma go w ogóle już. SPF ten idzie do kosza. Trudno. Nie ma, to nie ma. To użyję ten SPF. Duża ilość, co będziemy się modlić nad nim. Ten SPF według mnie jest super fajny, bo widzę sobie różnicę. Ja go nałożyłam, że twarz mi się prawie w ogóle nie opaliło. I się cieszę, bo jak każdy wie, słońce przy trądziku to jest mieszanka wybuchowa. Po prostu powoduje, że mam większe przebarwienia, będę miała i w ogóle. Więc ja się cieszę, że tutaj działa ten SPF, bo mam taką dużo przebarwienia na twarzy, a nie chcę mieć ich jeszcze większych. Dobra. Chowam kosmetyczkę. I co jeszcze? Co jeszcze robimy? Może dezodorant. Mam taki SoFlow. Taki antyperspirant. Nałożymy trochę jego oraz trochę takiego psikanego, takiego z Nike. Nie wiem, jestem trochę załamana tym, że ja tutaj wstaję godzinie 12, to nie godzina 12:30, ale dopiero się ogarniam. Gdzie ja w Polsce godzina 9 mam już ogarnięta zazwyczaj. Bo tak mi się przestawił zegar, że do Gibraltaru chodzę, wracamy z dworu o 24 dopiero. Rozumiecie to? Ja nie wiem, jak ja to robię, że ja wytrzymuję tyle na dworze. Wytuszę sobie rzęski, do Was wrócę. Ogólnie to tutaj mnóstwo dziewczyn ma zrobione rzęsy. Jak wiecie, ja robiłam rzęsy przez prawie rok i od 3 miesięcy ich nie robię. Co wam powiem? Mam ochotę znowu sobie zrobić rzęsy. Chciałam tutaj zapisać na rzęsy, ale najbliższy termin wtedy, kiedy wyjeżdżamy stąd, więc średnio. Ale myślę, że tutaj nie pójść na pazy, bo swoje zdjęłam, bo mi się robi zapowietrzenia. Zaś jakie tutaj robią. Jestem bardzo tego ciekawa. Chętnie zobaczę, tutaj robią paznokcie. Tylko ciekawe, czy moi rodzice się zgodzą na to pieniądze. Bo ja te swoich pieniędzy to ja nie mam. I to wszystko zależy od moich rodziców. Ale myślę, że jakoś da radę namówić. Ogólnie dzisiaj mamy zamiar pokupować trochę takich bazarach rzeczy. Wiem, że możecie być na mnie bardzo źli, tak się nie robi, ale będę kupowała prawdopodobnie repy. Tak jakby, ponieważ znaleźliśmy repy za 30 euro Air Force'ów i uznaliśmy, że z tatą, że o kurde, no to dzisiaj kupimy, tak jakby nie jest różnica od oryginału. Wiem, że tak się nie powinno robić, ale wiecie, tak jakby.
Nie ma to przepłacać też. Ogólnie nie wiem nic o zakupywaniu ubrań, bo zastanawiam się jakiś czas, myślę, że to nie jest wielka zbrodnia. Choć wiem, że jak będę dorosły, będę miała własne pieniądze, to im na to nie pozwolę, ale póki nie mam własnych pieniędzy, póki muszę oszczędzać tym wszystkim, co muszę oszczędzać, to wiecie. Po prostu będę oszczędzała. Z drugiej strony chcę się odznaczać od moich znajomych, którzy mają markowe ubrania i w ogóle wiecie, o co chodzi. No trochę dziwnie brzmi, że nie chcę się odznaczać od znajomych, ale wiecie, też chcę się poczuć jak inni trochę, nie chcę być takim ludziem. Ogólnie to jest sobie te olejki na włosy jest z jedwabiem, drugi też jest z jedwabiem oraz z filtrem UV. Teraz sprawdzam sobie, testuję ten z Mariona z jedwabiem, testuję aktualnie. I wam tak, jest nieziemski. Serio jest nieziemski, polecam, a ten z BioElixira jest super. Mam go już chyba 10. opakowanie i też jest spoko, ale według mnie ten z Marion jest lepszy, tylko szkoda, że nie ma filtra UV, wiecie, o co chodzi. Dobra, ja będę suszyła włoski i wrócę was, jak wysuszę włosy. Hej, ogólnie bardzo was przepraszam, że i tak mało nagrałam. Ten vlog sobie trwał pewnie z 5 minut, nie dłużej, bo z tego większość tego to jest ogarnianie mnie, ponieważ tak mi rozbolał dzisiaj brzuch na plaży, że ja wróciłam, poszłam spać i umierałam, bo dostałam okresu i wiecie. Jutro vlog na pewno będzie lepszy, mam taką przynajmniej nadzieję i bajo!